Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Państwa serdecznie do modlitwy Anioł Pański. Witam serdecznie. Kontynuujemy nasze spotkania modlitewne w ramach kanału Mirosław Antoni Glazik MAG. Trzeba przeżyć kwadrans z Magiem. Możecie mnie znaleźć na YouTubie. Proszę o subskrypcję i o upowszechnianie wiadomości o tym kanale. A teraz przystąpmy do modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa w południe Anioł Pański. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy poznając za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, przez Jego mękę i krzyż, byli doprowadzeni do chwały zmartwychwstania przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Proszę o subskrybowanie kanału Trzeba przeżyć kwadrans z Magiem. Mirosław Antoni Glazik Mag komentuje i modli się. Szczęść Boże. Dziękuję za wspólną modlitwę. Bóg zapłać.